Wtedy, muszę wam powiedzieć szczerze, naprawdę bym posmutniał. Zrobiłoby mi się po prostu przykro. Nie chciałbym i nie chcę drugi raz przeżywać tego jednego wielkiego dramatu, który trwał latami. Leon czternasty przywrócił tradycyjny ryt, w którym papieże osobiście nakładają paliusze. Wiecie, co to są paliusze? To są liturgiczne pasy i nakłada się je metropolitom. To powrót do bardziej uroczystego obrzędu i, i bezpośredniego zjednoczenia ze Stolicą Apostolską. Jak sami wiecie, papież Franciszek tej całej swojej takiej spontaniczności tak naprawdę ignorował obrzędy i tą całą powagę Kościoła katolickiego. On się tym, mam wrażenie, naprawdę brzydził. W pierwszym przesłaniu do Kościoła we Francji papież podkreślił, że narodowi święci, tacy jak Teresa z Lisieux czy Jan Maria Vianney, stanowią fundament nowego misyjnego impulsu. I papież mówi to w kościele dzisiejszym, gdzie odwołania do tradycyjnej e, tradycji przedsoborowej są często odbierane jako wstecznictwo, no to te słowa naprawdę brzmią obiecująco, bo powoływanie się dla tych świętych sprzed Soboru Watykańskiego drugiego wcale nie jest takie popularne obecnie.